Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wędkarskiego Bzika. W dniu dzisiejszym jesteśmy na nowym łowisku, na którym nigdy wcześniej nie wędkowałem. Jesteśmy w okolicach Peterborough. Co będziemy dzisiaj łowić? Chcemy dzisiaj ponownie złowić lina. Aczkolwiek inne gatunki również są mile widziane. Będziemy używać dwóch wędzisk. Pierwsze wędzisko z prawej strony to będzie wagler, natomiast po lewej stronie będzie to zestaw przygotowany typowo na grunt. Na co będziemy wędkować? No przede wszystkim wiadomo, kukurydza. Będziemy próbować jeszcze na mielonkę i będziemy próbować jeszcze może na jakieś kuleczki czy też waftery. No to co? Zabieramy się do roboty. Będziemy sobie wędkować na dwa wędziska, jak wcześniej wspomniałem. Wagler będzie lokowany zaraz tutaj koło tych trzcin po tej stronie. Tutaj będziemy sobie polować na tego lina, który mam nadzieję będzie patrował właśnie tą stronę trzcin. Natomiast na grunt będziemy sobie rzucać około 20 metrów, lecz po lewej stronie tutaj tych krzaczorów. No, będziemy próbować, zobaczymy, co nam z tego dzisiaj fajnego wyniknie. No, miejscówka bardzo specyficzna, zobaczcie, dookoła same bloki, same mieszkania, same domki. No, specyficzne, prawda? Dosyć dziwna lokacja, no ale zobaczymy. No właśnie, może dzięki temu będzie to wędkowanie zdecydowanie inne niż zwykle. Także pytanie jest, czy w takim stawie dookoła domów i mieszkań, czy coś tutaj możemy złowić? No, będziemy próbować. Jeżeli chodzi o przynęty, no to nasz standardowy zestaw, czyli mamy kukurydzę, mamy troszkę robaczków, mamy mielonkę. To będzie nasza dzisiaj również ciekawa przynęta. Rzadko ją używam, aczkolwiek częściej ją używałem na sumy i na karpie też, ale na lina jeszcze nie. Także wszystko przede mną. Myślę, że będziemy próbować dzisiaj wykorzystać także tą przynętę. Także pokroiłem sobie taką właśnie mielonkę w takie większe kosteczki i to dosłownie przebijam igłą i zakładam na haczyk. Później Wam pokażę, jak to dokładnie nabić, żeby to miało sens. Na spławik i na grunt niewiele się zadziało. Szczerze mówiąc, to nie działo się nic. Może jakieś tam dwa pyknięcia były na mielonkę, ale też nie widziałem żadnego lina. Żeby sobie sprawdzić łowisko, wezmę, zarzucę sobie koszyczek, dwa robaczki koloru czerwonego i zobaczymy, co w trawie piszczy, czy coś tu w ogóle jest. No może chociaż z drobnicą się pobawimy. Zawsze to coś, prawda? Zawsze lepsze to niż nic. Słuchajcie, bardzo trudne warunki, bo wieje i będzie wiać jeszcze gorzej. Także chyba będzie ciężko dzisiaj. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co nam się będzie działo. Dobra, zarzucimy sobie i patrzymy. Czy coś tam w wodzie pływa, czy nie.
O kurczę, branie od razu, słuchajcie. No, czyli coś tam pływa. Coś tam pływa. No tak szybkiego brania to jeszcze nie miałem chyba. <laughs> No ale dobrze. Piękne płotki. Dobra, robaki są. Tylko do koszyczka jeszcze raz. I zarzut. No to chociaż się z drobnicą pobawimy. Zawsze to coś. Kurczę, jak mi się tylko tak to wszystko jeszcze nie plątało. To by było spoko. Dobra, koszyczek opadł. Czy kolejne branie też nastąpi tak szybko? Zobaczymy. No, będzie chyba ryba za rybą. Żeby tak liny nam brały. A spróbuję sobie nabić też trochę kukurydzy może. Ale to za chwilkę. Jeszcze troszkę się pobawimy z tą drobnicą. Zobaczymy, czy coś się jeszcze podzieje. Muszę z tej strony rzucać, bo te krzaki są ogromne, naprawdę. Już było branie. I następna ryba siedzi. Słuchajcie, nie trzeba podpórek. No właściwie branie następuje praktycznie od razu. <laughs> Ale to dobrze, bo naprawdę mega tutaj zanęciłem. O! Słuchajcie, to już całkiem ładna ryba. Znaczy no, ładna ryba. Właściwie to jest mieszanka, to nawet nie jest płoć chyba. Tylko to jest wzdręga. Proszę bardzo. Zawsze coś. Coraz większe. No dobra. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Przerzut, coś jest nie tak, skoro nie ma brania. Albo coś tak wielkiego, nie. Chyba nam już robaki zeżarło. Wręcz dosłownie huragan się robi. No nie wiem, ile jeszcze powędkujemy. Zobaczymy. No ile będziemy dali radę, no. Po prostu. Już mamy delikatne puknięcia. No, tym razem się nie zacięło, ale to nic. Wtórnie nabijamy i zarzucamy ponownie. Kurczę, no widzicie to? Nie wiem, czy mnie będzie słychać w ogóle dobrze. No tak wieje. Masakra. Szok. Zobaczcie, co się dzieje. No naprawdę wieje, naprawdę.
O, coś ładniejszego, słuchajcie. Coś ładniejszego chyba wzięło. Kurczę, nie wiem, czy nie będzie lin. Lin, mamy lina. Tylko co z tego? Tylko co z tego, jak on nam tam już wpłynął? To musi być lin. Nie może być inaczej, zobaczcie. Ha! Mamy to, słuchajcie, mamy to! Znaczy jeszcze nie mamy. Dobra, skup się, Janusz, skup się. Jest lin! Ha! Jest! Jest! O mój Boże, nie ma go. Żeby nie wypłynął gdzieś tam. Na spokojnie. Patrzcie, będzie nasz, będzie nasz. Piękny lin, naprawdę ładny lin. Kurczę, żeby go tylko złowić. Żeby go tylko złowić. Jest, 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 jest. Kurde, mamy go. O mój Boże, jak się cieszę. Ale fajnie. Ale fajnie. Już rozkładamy matę. Słuchajcie, tylko tak wieje, że ciężko ogarnąć, naprawdę. Nie wiem, jak ją tu rozłożyć, żeby nam nie zwiało. Pudełko damy, wiecie? Ale się cieszę, słuchajcie, no coś pięknego, mamy tego lina. Ach, jakie to jest uczucie, kiedy łowisz lina z nowej wody, gdzie wcześniej nie wędkowałeś, nie masz wskazówek, nie wiesz, jak to zrobić. A tu proszę bardzo, ciężka praca popłaca, nawet w takich trudnych warunkach, no z tym wiatrem się dzisiaj nawet zarzucać nie da. Nie ma co się poddawać, trzeba tylko wziąć się do roboty i łowić. A co jest nagrodą podczas łowienia w trudnych warunkach? Ryba, kochani, ryba. Zobaczcie na tego tłuściocha. Ha! Co więcej chcieć? Piękna ryba. Nawet taki grubasek, nie? Piękny jest. Zobaczcie, jaki czysty. Jaki garbusik. No i ta płetwa u góry. Coś pięknego. A te oczy, no, można się zakochać. Piękna ryba. Piękny. Wraca do wody. Rybka ląduje w wodzie. Nie zdajecie sobie sprawy, jak ja się bardzo cieszę. No wspaniałe uczucie, kiedy na nowym łowisku uda nam się złowić wymarzonego lina. Coś pięknego. No mam nadzieję, że coś tutaj jeszcze dzisiaj złowimy. Trzymajcie kciuki. A więc kontynuujemy wędkowanie. Jak na razie same płotki. Nic większego się nie trafiło. Chociaż te płotki są ładne, nie są zaś takie małe, tak szczerze mówiąc. No próbujemy. Teraz rzucam cały czas na kukurydzę, ponieważ chcę jak najmniej mieć brań już z tej drobnicy. Poprzez użycie większej przynęty mam nadzieję, że troszkę ta selekcja będzie lepsza. Zrezygnowałem ze spławika, ponieważ no ciężko mi się tutaj łowi, ciężko zarzuca, bo nie ma za dużo miejsca.
Jest drzewo nad nami, więc naprawdę jest problem. Zobaczcie, jak wieje. No jest duży problem z porządnym zarzucaniem, jeżeli chodzi o spławik. Próbowałem sobie jeszcze wcześniej na mielonkę, no ale niestety nie było zbyt wielkiego odzewu. Bardzo fajne miejsce, muszę wam powiedzieć, bardzo specyficzne. Żeby było ciekawiej, to miejsce jest na tyle niesamowite, że jest to dosyć spore osiedle mieszkalne, ale jest tak zbudowane w odpowiedni sposób, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo zwierząt, różnego rodzaju gadów, bardzo dużo zaskrońców jest, bardzo dużo gęsi, łabędzi, kaczek, no ogromna ilość, naprawdę niesamowita ilość. Mają tutaj nawet taką specjalną stronę, gdzie publikują sobie zdjęcia zwierząt dzikich, które właśnie odwiedzają te osiedla. I naprawdę są to jakieś jelenie, o, ładne branie mieliśmy. Bardzo dużo jeleni, saren. W ogóle bardzo fajny jest system tych jezior tutaj, jest około 5 dookoła. I te jeziora są ze sobą połączone takimi kanałami. Także też bardzo ciekawie to wygląda. Jest tutaj bardzo dużo szczupaka, żeby było zabawniej. Także w zimie sobie na pewno tutaj przyjedziemy i troszkę powędkujemy na trupka z nastawieniem właśnie, aby złowić jakąś fajną mamuśkę. No i za tym czasem czekamy na kolejne brania. Fajnie jeszcze jakby ten jeden lin albo dwa nam tutaj wleciały. No ale zobaczymy. Tak wieje, że łabędź nie może do przodu płynąć. Zobaczcie, nie wiem, czy tam go widać, ale <laughs> próbuje płynąć, ale coś mu nie idzie. Chciałbym Wam pokazać, jak można wędkować na koszyczek, na klasycznego feedera, używając mielonki. Jaką mielonkę użyć? Przede wszystkim chcemy użyć mielonki bardzo twardej, najtwardszą, jaką możemy znaleźć, z mniejszą ilością tłuszczu. W Anglii chyba najbardziej popularną mielonką jest spam, chyba taka bardzo często używana konserwa przez angielskich wędkarzy, zapewne częściej używana przez wędkarzy niż przez osoby, które chcą ją zjeść. Także taka mieloneczka, kawałek mięska, no to już jest troszkę zeschnięta, ponieważ ona jest cały dzień otwarta, ale to nie ma żadnego problemu z tym, tym się proszę nie przejmować. Teraz tak, możemy sobie użyć tą mielonkę od razu z puszki, albo możemy ją sobie troszkę przygotować. Co jest najlepiej zrobić w domu, to dzień wcześniej albo przed wyjazdem możemy sobie pokroić tą mielonkę w kostkę i zalać ją gorącą wodą. A to po to, żeby usunąć tłuszcz z tej mielonki, żeby ten tłuszcz nam za bardzo nie przeszkadzał podczas wędkowania, ponieważ bardzo często, gdy są małe kostki, które używam na przykład na spławiczek, one będą się unosić. Także co robimy? Mamy taką mieloneczkę i wystarczy, że sobie porobimy takie kosteczki. Ja akurat na fiderka nie będę się tam za bardzo wczuwał. Ukroję sobie taki mały kawałeczek. Resztę odłożymy. Jak widzicie, jest to coś takiego. I co w następnej kolejności musimy zrobić? Wystarczy sobie odkroić albo odłamać dosłownie mały kawałeczek, który będziemy używać na naszym haczyku. Ja sobie urwę tutaj coś takiego i przeszyć to Na wylot. Chodzi tutaj o szybką metodę, żeby tam się za bardzo z tym nie wczuwać, prawda? Zwłaszcza jak jest dużo brań, no przecież nie będziemy tam tego jakoś super idealnie kroić i tak dalej. Następnie co musimy zrobić? Zahaczamy nasz haczyk, przeciągamy mielonkę i zahaczamy to, żeby grot wystawał. Zarzucamy. Zobaczymy, jakie to przyniesie efekty. Naprawdę bardzo fajny sposób na płoć. Niedaleko. Obserwujemy szczytówkę. Zapewne będzie dosyć agresywne branie, ponieważ ryby dzisiaj bardzo współpracują. Jeżeli chodzi o drobnicę, to myślę, że to jest bardzo fajny dzień, aby sobie tutaj powędkować. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o lina, no niestety jeszcze druga sztuka nie wylądowała na naszej macie. Myślę, że za niedługo będziemy się zbierać, ponieważ ten wiatr troszkę mnie dzisiaj zmęczył, muszę wam powiedzieć, taki męczący jest. Bardzo źle się wędkuje w takim wietrze i pewnie głosu też za bardzo nie będzie słychać. Więc no cóż, pozostaje nam nic innego jak jeszcze troszkę połowić i zawijamy się do domu. Na pewno tu jeszcze wrócimy, jak tylko warunki będą troszkę wygodniejsze, jeżeli chodzi o wędkowanie. O, już mieliśmy branie. Coś tam się podziało, coś tam przyhaczyło, ale już mamy branie. Proszę bardzo, na naszą mielonkę. Nic wielkiego, ale jest. Także płotki na mielonkę. Ważne jest, żeby w mielonce ten haczyk później umieścić tak w miarę, żeby ten grot wystawał. Będzie łatwiej zaciąć rybę. No i rzucamy. Już nawet zanęty nie nabijam, bo tyle już tam wsypałem tej zanęty, że wystarczy. Jestem pewien, że zaraz będzie znowu branie. Już jest branie, proszę bardzo. Mamy go. O kurczę. Chyba był lin, słuchajcie. Chyba był lin. Troszkę. Chyba był lin, bo dosyć fajnie pociągło. No ale niestety za bardzo, za mocno ciągłem. Niepotrzebnie. Myślałem, że płotka będzie, a tu proszę jakie zdziwienie. No czy no lin, zdecydowanie coś większego. Zdecydowanie coś większego. No trudno. Jedziemy dalej. Nie ma co się przejmować. Ładujemy dalej. Kolejna kostka leci na hak. Powiem wam szczerze, że ja nawet lubię taką mielonkę bardziej wysuszoną. Czyli najlepiej byłoby w sumie ją wystawić dzień wcześniej albo kilka godzin przed wędkowaniem na słońcu, żeby ona sobie tak troszkę doszła. Wtedy będzie twardsza. Łatwiej będzie ją założyć. Jak na razie brania ustały, aczkolwiek raz na jakiś czas coś tam na koszyczek poszarpie, ale bez jakichś większych rewelacji. No kilkadziesiąt płoci już złowiliśmy. Poza tym tyle. No, poza tym, że coraz bardziej wieje. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, czy ten głos będzie ok w dniu dzisiejszym. No ale wyjścia nie ma, jest jak jest na razie. To już koniec naszej sesji wędkarskiej. Myślę, że to był to naprawdę wspaniały dzień. Udało nam się złowić pięknego lina na nowej miejscówce, na jeziorze, w którym nigdy wcześniej nie wędkowaliśmy i uważam to za malutki sukces. A dlaczego nie? Jak szaleć, to szaleć. Także co, myślę, że na pewno sobie to jeszcze wrócimy, troszkę poćwiczymy. Tylko muszą być warunki troszkę spokojniejsze, ponieważ no, nie ma dużej przyjemności z wędkowania, gdy wiatr jest tak silny, a zwłaszcza na spławik i na fiderka. Także co, do zobaczenia w następnym odcinku Wędkarskiego Bzika i trzymajcie się zdrowo, hejka!